Siema, jestem Tomek Kwiecień, jestem instruktorem jazdy na rolkach, od 22 lat jeżdżę, a od około 10 uczę. Dzisiaj porozmawiamy o rolkach, o różnych tematach, które się z nimi wiążą, o technice jazdy, o stylu jazdy, o dyscyplinach rolkowych. Zapraszam Was serdecznie. Zanim kupimy nowe kółka, to kółka się zamienia. I ponieważ ruch rolkowy polega na tym, że po pierwsze najczęstszy kontakt z nawierzchnią ma kółko pierwsze i ostatnie, więc pierwsze i ostatnie koło najbardziej się ściera oraz rolki ścierają się kółkami od wewnątrz, czyli ta powierzchnia zawsze jest ścięta, robią się takie stożki. Czyli tak naprawdę zamieniamy kółka z prawej na lewą i przód zamieniamy ze środkiem, czyli te koła zewnętrzne lądują w środku w lewej rolce i koła wewnętrzne z lewej rolki lądują po zewnętrznych częściach w prawej rolce, także tak zwanym mięsem. Mięso to jest ta część poliuretanowa koła. Tam, gdzie tego mięsa jest więcej, to musi być od wewnątrz rolki. Im mniejsze koła, tym niższa prędkość, którą możemy wygenerować. Tak naprawdę na kołach możemy jeździć, aż zedrzemy je do kora. Kor to jest wewnętrzna część koła, przeważnie jest zrobiona z plastiku, na którą zalany jest poliuretan, tak? Czyli to mięso nasze. Jeżeli zedrzemy koło do kora, czyli do tego plastiku, na którym jest osadzony poliuretan, no to już będziemy się ślizgać, ale tak naprawdę powinniście wymieniać koła wtedy, kiedy czujecie, że to kółeczko już jest za małe i kiedy czujecie, że ta prędkość jest już po prostu znacząco niższa i chcielibyście dalej jeździć szybko. I wtedy wymieniamy sobie dopiero koła na nowe. Jeżeli ktoś nie dopuści, żeby te kółka były za mocno zestożkowane, czyli ścięte, i będzie je wymieniać dosyć regularnie, czyli na przykład wymienia je raz na miesiąc albo raz na 2 miesiące, to takich wymianek może zrobić sobie kilka i te kółka myślę, że mogą posłużyć nawet cały sezon. Regularna zamiana stron kołami pozwala temu kołu żyć dłużej, a Wam będzie się jeździło dużo przyjemniej na rolkach. W przypadku łyżew i rolek występuje zjawisko tak zwanego transferu umiejętności. To, co nauczyliśmy się na łyżwach, możemy dosyć prosto przenieść na rolki i odwrotnie. Oczywiście nie jest to to samo, ale przez to, że na łyżwach używamy przywodzicieli i odwodzicieli do tak zwanego kroku łyżwiarskiego i tą umiejętność bezpośrednio przenosimy na rolki i mamy ten sam efekt. Są to dyscypliny bardzo pokrewne i bardzo podobne do siebie. Oczywiście nie mówię o łyżwach figurowych, ponieważ tam występują te ząbki z przodu i tam sprawa się trochę komplikuje, ale można powiedzieć, że takie panczeny czy łyżwy do hokeja, czy łyżwy rekreacyjne i rolki są bardzo podobne do siebie. Dużo elementów jest praktycznie takich samych, jeżeli chodzi o motorykę ruchu. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, trzeba pogrzebać jakby w historiach tych dwóch sprzętów i jeżeli się cofniemy trochę w czasie, to oczywiście najpierw były wrotki, a dopiero później były rolki, jeżeli chodzi o tak masowo stosowany sprzęt. I rolki są po prostu ewolucją wrotek. I skoro są ewolucją wrotek, to też są prostsze do nauczenia, są szybsze od wrotek, łatwiej się w nich skręca i praktycznie wszystko, co wykonujemy na rolkach, jest dużo prostsze niż do wykonania we wrotkach. Wrotki mają krótszą podstawę, czyli trudniej jest utrzymać na nich równowagę, są troszkę bardziej toporne i są wolniejsze. Moim zdaniem rolki, wrotki są podobne, mają wspólne elementy, na przykład praca mięśni przywodzących i odwodzących. W jednym i drugim sporcie jakby jest to bardzo podobne. No i jest to but z kółkami przyczepionymi do spodu, ale Jednak rolki są tym sportem, który jest wynikową wrotek, czyli są łatwiejsze po prostu. Dużo łatwiej i przyjemniej się jeździ w rolkach. To jest moje zdanie. Wiem, że na wrotki jest moda i jakby jak akceptuję to i szanuję, dużo ludzi po prostu lubi ten wygląd wrotek, lubi tak wrotka wygląda na stopie, jest ona troszkę bardziej delikatna, jest mniejsza, zajmuje mniej przestrzeni i jak ktoś jest fanem takiej stylistyki i z tego powodu wybiera wrotki, to ja to rozumiem, aczkolwiek myślę, że każda osoba, która by spróbowała rolek, odnajdzie w tym dużo większą przyjemność i frajdę. Trzy najczęstsze błędy w jeździe na rolkach. Myślę, że 90% ludzi, którzy zaczynają amatorsko jazdę na rolkach i zaczynają same, bez instruktora, bez tutoriali, to 90% ludzi popełnia te błędy. I najgorszy, absolutnie najgorszy z nich to jest koślawienie kostek i kolan, czyli tak jakby zapadanie kostek i kolan do środka podczas jazdy. To zwalnia trochę jakby z odpowiedzialności aktywnego trzymania stopy, co znaczy aktywne trzymanie stopy, czyli kiedy stopa jedzie prostopadle w stosunku do podłoża i nasza stopa luźno stoi oparta o kółeczka. Kiedy koślawimy nogę, nasza noga opiera się o cholewkę w rolce i jest dużo łatwiejsze do utrzymania jakby na początku, no ale to rodzi różne problemy, na przykład później ciężko jest nauczyć się wyprowadzać rolkę na zewnętrzną krawędź, co jest konieczne, żeby w ogóle skręcić efektywnie, albo żeby zrobić jakiś trik w stylu przeplatanka, albo w ogóle żeby jeździć na jednej nodze. Czyli jeżeli ktoś się nauczy jeździć ze skoślawionymi nogami, z takimi roleczkami zapadniętymi do środka, to ma zamkniętą drogę do rozwoju rolkowego dalej. Nauka jakiejkolwiek techniki będzie bardzo, bardzo trudna. Drugim błędem najczęstszym jest wyprostowana postawa. Czyli jeżeli ktoś jeździ bez ugiętych kolan, wyprostowanymi plecami, to cały ciężar przenosi jakby na pięty w rolce. Jeżeli ciążamy pięty, a rolki są zawsze zamontowane na kółkach, te kółka są troszkę plastyczne i troszkę się uginają, to ta przednia część rolki się podnosi. Te rolki notorycznie nam chcą odjechać, wyskoczyć, tak? Czyli jeżeli jeździmy wyprostowani, bez ugiętych kolan, z wyprostowaną sylwetką, będziemy mieli cały czas wrażenie, że ta rolka chce spod nas uciec. Zwróćcie uwagę, że jesteście gdzieś, gdzie jeździ dużo ludzi i ci ludzie jeżdżą tak falując, tak? Że takie falowanie, jadą, jadą i falują, i falują, tak? Dlatego, że cały czas te rolki im uciekają, oni chcą nadgonić. Te rolki im uciekają i znowu chcą nadgonić. I takie falowanie ci ludzie cały czas robią, no właśnie przez wyprostowaną postawę, że nie naciskają na języki, nie mają tych kolan do przodu, tej sylwetki przechylonej delikatnie do przodu i to jest drugi błąd. I według mnie trzeci bardzo nieciekawy błąd, który troszkę zamyka drogę w rozwoju rolkowym, to jest tak zwane jeżdżenie w pozycji nożycowej, czyli zamiast jadąc człowiek do przodu, zamiast trzymać te rolki równolegle, że jadą one po prostu ze sobą równo i stoi równomiernie na prawej i na lewej rolce, to osoby wyciągają jedną rolkę do przodu, która jest tak jakby sonduje ta rolka sobie, namyszkuje czy coś i trzymają ciężar na tej nodze z tyłu. I to jest spoko, jeżeli na przykład wjeżdżamy na kocie łby, na trawę i tak dalej, ale kiedy jeździmy tak cały czas, nawet po dobrych nawierzchniach, to ta rolka, która jest z przodu, troszkę oducza się trzymania naszego ciężaru ciała i na przykład później przy lądowaniach będziemy lądować tylko na tą nogę główną prowadzącą, która będzie przyjmować większość tego ciężaru ciała i będzie cały czas ona pracować, a ta noga druga będzie troszkę odciążona od tego i będzie po prostu potrafiła mniej. Będzie nas, a rolki powinny być obciążane równomiernie, czyli prawa i lewa jadą razem równolegle, prawa, lewa, pyk i nawet jeżeli się nie rozpędzamy, to one są równolegle, a nie tak, że jedna jest całkiem z przodu wysunięta.